Cześć kochani, witam Was w kolejnym daily vlogu. Jestem na dworze z Rosą. Tu. I nagrywam dla Was vloga, ponieważ będzie się dzisiaj działo. Jutro jedziemy na wakacje do Łeby. I musimy dzisiaj pojechać na zakupy takie na podróż, może tak to ujmę. Więc pojedziemy do Sephory i do różnych takich innych sklepów. A ja zabieram Was ze sobą i nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu z Wami porozmawiać na różne tematy. Znaczy w sumie ja cały czas do Was gadam, a nie Wy do mnie. No ale okej. No i teraz jestem z Rosą. Dzisiaj jest dość ciepło, ponieważ mamy również krótkie spodenki. No. Dzisiaj ogólnie no to farbuję końcówki. Po drugie, po trzecie to znaczy, to jeszcze dzisiaj jedziemy do babci. Roska! Chodź! My dojechałyśmy, jesteśmy teraz w plazie, to znaczy wchodzimy do plazy i idziemy do Rossmanna najpierw, a później do Sephory, ponieważ tam będą jakieś te kosmetyki i próbki, a później nie wiem co robimy.
Miniaturki.
Aha, miniaturki, a ja co powiedziałam?
Próbki.
Aha, miniaturki kosmetyków. Znowu się chodzi o make-up, więc dobra, kończę. Ja zawsze jak ktoś na mnie się patrzy w galerii, no to później tak cicho mówię, nie? Więc przepraszam was za to, ale no, tak jakoś mam. Okej, zakupy zrobione w Rossmannie. Pełne dwie siatki, wszystko wam w domu pokażę, ponieważ jest co pokazywać. A my idziemy jeszcze do Sephory zobaczyć, co jest. Okej, hejka, ja już jestem u babci, ponieważ później po zakupach miałyśmy przyjechać do babci i miałam wam pokazać nasze zakupy, więc już wam je pokazuję. Okej, zacznę może od Home Menu. W sumie tam nie jest aż tak dużo rzeczy, albo dobra, od Sephory zacznijmy. Ta mama kupiła sobie paletkę cieni. Już wam pokazuję jaką. Jest to taka miniaturka Od Too Faced White Chocolate Chip. I mamy tutaj takie ładne kolorki, takie beżowo-różowe. Przede wszystkim takie różowe, tak mi się wydaje. No. Później Wam je przy okazji kiedyś pokażę. I dostałyśmy jeszcze 3 próbki. Maseczkę. Taką maseczkę. Tutaj mamy jakiś kremik. I tutaj też jakiś kremik. Nie wiem dokładnie, co to jest wszystko, ponieważ nie słuchałam tej pani, jak mówiła ekspedientka, do czego to służy, ale mama pewnie będzie wiedziała co i jak. Dobra, teraz przechodzimy do Home New. Tam kupiłam sobie worek. Worek taki bardzo porządny dość, ponieważ jest takiego grubego, fajnego materiału i jest on w pandę. Kosztował ten worek 19 zł. 19 zł. Naprawdę milutki jest, taki wykonany z porządnego materiału, więc super. Kupiłyśmy jeszcze otwieracz, ale to jest taki również magnes na lodówkę i taki koci, więc super. Ten otwieracz kosztował 25 zł. No i to wszystkie zakupy, jeśli chodzi o Home New. A jeśli chodzi o Rossmanna, no to naprawdę dużo rzeczy kupiliśmy, aż dwie siatki. Zacznę może od tej. Pierwsza rzecz to zestaw pędzli w takim pięknych kolorkach z takim pokrowcem do nich. I ten zestaw kosztował 25 zł, przedtem kosztował 35 i to jest mój taki pierwszy zestaw pędzli, naprawdę podobają mi się. Już kiedyś na nie patrzyłam, ale były za drogie, ponieważ kosztowały te 35 zł. Trochę było mi żal na nie wydać. Zobaczymy, jakie są gatunkowo, ale naprawdę piękny mają kolor pędzelka i są naprawdę super. Kupiliśmy zestaw żeli antybakteryjnych i one były w cenie 10 zł. I to był taki fajny zestaw 1+1 gratis, bo normalnie jeden żel antybakteryjny kosztował 10 zł, więc nas się opłacało i ja będę miała truskawkowy, a mama aloesowy. I to jest ten dla dzieci, a to jest taki zwykły. Następnie kupiliśmy Head and Shoulders, ponieważ nie mam łupieżu po pierwsze. Chodzi o to, że ja mam atopową skórę i jak czasami mi wyjdzie to moje uczulenie na głowę, no to później takie niefajne rzeczy są. Mój wuja polecił mi, ponieważ też ma atopowe zapalenie skóry, ten szampon, on fajnie oczyszcza głowę i później ona nie swędzi. No i jest naprawdę, mam nadzieję, że będzie super. I jest to Head and Shoulders miętowy i on jest 2 w 1, ponieważ ma i odżywkę, i szampon. Następnie jest to peeling do ciała od Tutti Frutti i jest to owocowa rozkosz i to jest Blackberry and Raspberry, czyli jeżyny i maliny.
Co my tutaj dalej mamy? Mamy tutaj taką piankę pod prysznic truskawkową z pantenolem. Jest to dla dzieci. Chciałabym spróbować ją, więc wezmę ją na wyjazd również. Dużo weźmiemy, to znaczy to są przede wszystkim na wyjazd rzeczy. Następnie mamy tą małą pastę ostatnio wczoraj chyba. Wczoraj kupiliśmy taką zwykłą pastę, bo nie było w Lidlu, a my dzisiaj kupiłyśmy w Rossmannie taką malutką miniaturkę. Kupiłyśmy również szampon i odżywkę Aussie. To jest chyba odżywka. Poczekajcie, bo ja się nie... To jest... Poczekajcie. To jest szampon do włosów Aussie. Dużo osób polecało właśnie tą markę szamponów i w ogóle, więc no stwierdziłyśmy, że również zakupimy ją. No i oczywiście odżywka do całego zestawu. Kupiliśmy również żel pod prysznic o zapachu mango i papai. Pięknie pachnie. Mama kupiła sobie Traviso, ponieważ jak się zawsze te wszystkie rzeczy nad morzem je, no to później jest tak ciężko na żołądku. No i wtedy mama sobie weźmie taką tabletkę. Kupiliśmy również maseczki. Ja mam taką niebieską nawilżającą, są metaliczne, a to mama wzięła sobie do cery dojrzałej i wrażliwej. Siatka pierwsza opróżniona. Teraz przechodzimy do drugiej, tylko pochowam te rzeczy z pierwszej siatki. Ok, pierwsza siatka ogarnięta, a teraz przechodzimy do drugiej. Tam są takie kosmetyczne rzeczy. Zacznę może od płatków do demakijażu. Takie zwykłe Isany. Następnie patyczki do uszu, ponieważ nam się skończyły. Płyn micelarny mały teraz mamy teraz. Ten duży kosztuje 13 zł w Rossmannie, więc jest przecena, bo zawsze kosztuje 20. Kupiłam sobie taką piankę oczyszczającą z Nivei. Głęboko oczyszcza i nawilża, pobudza zmysły oczyszczenie, pozostawia skórę miękką i gładką. Jest z olejkiem migdałowym i hydra IQ, chyba tak to się mówi. I to ma taki fajny dozownik. Mama kupiła sobie również krem przeciwzmarszczkowy Q10+. I tutaj, nie wiem, ładnie pachniał chyba. Nie pamiętam w sumie, mama to wzięła, więc nie będę się wypowiadała na ten temat. Kupiliśmy również chusteczki Pampers nawilżane z tym takim fajnym zamykatkiem plastikowym, aby nie wyschły później. No i dużo paczek takich chusteczek nawilżanych. Tu mam dwie takie. Są wszystkie o zapachu gumy balonowej, ponieważ ja uwielbiam zapach gumy balonowej. To są takie nawilżane chusteczki. Idealne do plecaka, usuwają plamy z atramentu, kleju i pisaków. I tutaj dwie takich paczek, chusteczek, a jedną takich.
I to są chusteczki odświeżające i również o zapachu gumy balonowej. I widzę, że wszystko już Wam pokazałam. Niestety nie pamiętam wszystkich cen. I wszystkie nasze zakupy. Trochę duże, ale naprawdę fajne. Ogólnie no to dzisiaj na obiad zjemy sobie grilla, kiełbaski i to wszystko. A później musimy pojechać do domu. Jeszcze musimy spakować te wszystkie kosmetyki, buty, jakieś jedzenie, naczynia, lekarstwa i te wszystkie rzeczy. Później jeszcze pofarbujemy końcówki, trzeba wykąpać rosę. No, więc no trochę dużo jest tej rzeczy, ale mam nadzieję, że z wszystkim zdążymy bezproblemowo. Teraz wjechał się na myjnię i za chwilę nasz samochodzik będzie wyczyszczony. Ok, wpisujemy kod. Ok, i robimy start. On teraz nam pozostaje tylko ten. O, ale śmierdzi! Hejka, teraz właśnie przyszłam do samochodu, ponieważ mama mnie poprosiła, abym tutaj wszystko wyczyściła i w ogóle. Mam taką piankę, już Wam pokazuję jaką. Do deski rozdzielczej. Już tutaj drzwi zrobiłam. To w ten przód cały wymieniłam zapach. I teraz będę robiła tapicerkę. Aha, jeszcze z drugiej strony muszę to zrobić. Ale to za chwilę. No i później tapicerkę zrobię tym. Do tapicerek skórzanych, czyli zrobię te części tapicerki, które są u nas skórzane. I później idę do domu, wykąpię się i to wszystko. No, ogólnie to dzisiaj dobrze nam idzie to pakowanie. Teraz pokażę Wam raczej kilka skrawków, jak to robię.
Ach, tak, w końcu się wykąpałam, włosy mam przygotowane do koloryzacji moich włosów, do końcówek. My jesteśmy już spakowane. Jeszcze mama tam wprowadzę drobne poprawki, ale tak to wszystko już mamy spakowane i kosmetyczki, i walizki, i tam jakieś torby z jedzeniem, i takie rzeczy na plażę. Tak, i zaraz Wam pokażę, jaką farbą będę farbowała włosy. Więc będę farbowała tą od Schwarzkopfa. Jest to numerek 093 i mam dwa opakowania, ponieważ jedno jest z zeszłego roku i chciałabym je wykończyć, a drugie mam jeszcze. Więc zaczynamy. Mam taką jakąś starą bruskę mam, no. Bluzkę, ponieważ tam było napisane, że trzeba zażyczyć jakąś starą bluzkę i położyć później na ramiona jeszcze ręcznik. Nie wiem, czy Wam nagram jakieś wstawki, ale na pewno Wam pokażę koniec koloryzacji. No, a tak wyglądają walizki oraz wszystkie rzeczy dla dwóch osób. <laughs> Wszystko mamy tutaj ładnie poukładane w jedno miejsce. Tu mam jeszcze kosmetyczkę, tutaj tą torbę, tutaj kosmetyki mamy, tutaj jakieś torebki, coś na plażę, tutaj walizki, tutaj jeszcze mam fiszkę, a tutaj parawan mamy. Roska! Rosiaku! Roska! O, jak słodziutko! Nie, nie uciekaj! Ach, uciekła. No trudno. A ja zmyłam paznokcie, ponieważ mi się trochę zniszczyły, ale na wyjeździe sobie pomalujemy. Okej, dobra, to ja kończę. I za chwilę farbowanie włosów. O, dziękuję, mamo. Okej, farba nałożona, tak pięknie, cudownie wygląda, wiem. No, trochę niezachęcająco, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Teraz idę zmyć dół, ponieważ no go najwcześniej zrobiłyśmy, a minęło już tak z pół godziny, więc no, idę zmyć włosy i za chwilę do Was się odezwę. Chodzi mi o spód oczywiście, chyba to powiedziałam, mamo. Aha, spód. Powiedziałam, chodziło mi o spód, ponieważ ja robiłam tak, jak się najczęściej prostuje włosy, że takimi cienkimi dość pasmami i żeby to wszystko było takie fajne. Dobra, nie przedłużam, tylko idę zmywać włosy. To znaczy spód włosów. Okej, włosy już są pofarbowane, taki jest efekt końcowy. Oczywiście nigdy to nie będzie takie idealne, ponieważ no, nie każdy może zrobić to idealnie, może tak to ujmę. No, mi się podoba, najważniejsze. W kamerze widać, że jest bardziej taki jasny. Na żywo jest taki trochę ciemniejszy, ale przynajmniej będzie na dłużej. Teraz chwilę ponagrywam Musical.ly, a później idę spać.
I ja chciałabym się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się również spodobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę. Nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego kanału, jeśli oczywiście ktoś tego nie robi. No i zapraszam Was również na moje wszystkie social media. Nazwy będziecie mieli do tych moich mediów społecznościowych w opisie, tak jak zawsze. Wyczekujcie na vlogi z wyjazdu, z Łeby, a my widzimy się wkrótce. Pa, pa!